Szanowni Państwo, w imieniu Akademickiego Klubu Obywatelskiego imienia Prezydenta Lecha Kaczyńskiego chciałbym serdecznie powitać nas wszystkich zebranych, w szczególności pana prezydenta Rzeczpospolitej Polskiej Andrzeja Dudę, który również jest członkiem naszego klubu. Spotkaliśmy się, ażeby po raz szósty wspomnieć ofiary katastrofy smoleńskiej, w szczególności naszego prezydenta Lecha Kaczyńskiego. Chcemy swoją obecnością tutaj przyczynić się do umocnienia pamięci o tych ofiarach i równocześnie chcemy modlić się o spokój duszy dla pary prezydenckiej i wszystkich ofiar tej katastrofy. I chcemy również modlić się o pomyślność naszej ojczyzny w nowej sytuacji, jaka zaistniała od niedawna. Serdecznie dziękuję wszystkim zebranym i proszę o zabranie głosu pana profesora Andrzeja Nowaka.
Bardzo dziękuję. Panie Prezydencie, wielebni księża, szanowni Państwo. Groby są ważne. Wczoraj usłyszałem te słowa wypowiadane przez syna oficera Armii Krajowej zastrzelonego strzałem w tył głowy w 1950 roku na Rakowieckiej. Groby są ważne, tak jak dla tego człowieka, dla każdego innego, by móc spotykać się ze swoimi bliskimi w poczuciu, że kiedy są po tej drugiej stronie, ta więź obowiązku międzypokoleniowego ma szansę wyrazić się choćby w tym materialnym wyrazie, jakim jest grób, jakim jest nawiedzanie grobu, jakim jest to spotkanie, którego szczególnym miejscem w czasie jest Dzień Wszystkich Świętych i Dzień Zaduszny. To jest obowiązek, który nie tylko w cywilizacji chrześcijańskiej, ale w każdej ludzkiej cywilizacji czyni z nas ludzi. Pamięć o naszych najbliższych, o zmarłych i godny ich pochówek. To jest obowiązek Antygony. I dzisiaj, kiedy patrzymy na grób świętej pamięci prezydenta Lecha Kaczyńskiego i jego małżonki, myślimy na pewno o tym, że nie wszyscy mogą mieć poczucie satysfakcji ze spełnienia tego obowiązku.
Wydaje mi się, że syna świętej pamięci Anny Walentynowicz, jej wnuka, niepokój wciąż trawi, czyje szczątki nawiedzają na cmentarzu w Gdańsku. Ten obowiązek Antygony wciąż nie jest w pełni zrealizowany przez nas wobec ofiar smoleńskiej tragedii. Myślę o tych smutnych słowach rzecznik Ministerstwa Spraw Zagranicznych rządu Federacji Rosyjskiej, która 3 dni temu powiedziała, że przecież szczątków samolotu prezydenckiego nie oddadzą, bo to, jak się wyraziła, ani relikwia, ani suwenir, tylko materiał dla śledztwa. I dzisiaj Rosjanie muszą z goryczą znaleźć się w tej sytuacji, której bardzo im współczujemy. Tych, którzy przecież o swój suwenir, swoją relikwię, tak gorzką, tak tragiczną, będą się upominali zapewne inaczej niż państwo polskie w poprzednich 5 latach od rządu egipskiego. Ale groby są ważne nie tylko dlatego, by spełnić ten obowiązek Antygona, ale także dlatego, żeby odnaleźć przy nich, odnajdywać wciąż przy nich znaczenie, swoje znaczenie. Przychodzimy tutaj, żeby zrozumieć lepiej swoje miejsce w czasie. Odwiedzamy groby swoich najbliższych, jakbyśmy chcieli ich zapytać, no a jak patrzycie teraz na nas, czy idziemy w dobrym kierunku, czy spełniamy nasz obowiązek tak, jak wy byście sobie tego życzyli, wy, którzy daliście nam życie, którzy daliście nam wychowanie, daliście nam język, dom. Tak przychodzimy tutaj do bohaterów, którzy tu w tej krypcie spoczywają i tu obok, tworząc historię Polski, pytamy, czy idziemy w dobrą stronę, bo te groby wyznaczają jakby kierunek, kolejne punkty, które układają się w drogę Polski przez historię. Myślę o tym, że gdyby nie 10 kwietnia, pewnie pan prezydent Kaczyński kończyłby właśnie swoją drugą kadencję i tak inaczej wyglądałaby Polska, ale jednocześnie z taką nadzieją patrzymy na następcę pana prezydenta, na pana prezydenta Andrzeja Dudę i z tak wielką nadzieją myślimy o tej drodze, na którą znów wchodzimy, drodze, z której tu obecni Lech Aleksander Kaczyński, Maria Helena Mackiewiczowa-Kaczyńska, Józef Klemens Piłsudski i ci, którzy tutaj spoczywają, aż do pierwszego króla odnowionego królestwa, Władysława Łokietka, będą dumni, mogą być dumni i będą dumni, bo przecież właśnie w ciągu tej rozpoczynającej się kadencji, pierwszej kadencji pana prezydenta Andrzeja Dudy, przypadać będą te wielkie rocznice, które nam ten odcinek polskiej historii, polskiej walki o niepodległość będą przypominały. 100. rocznica odzyskania niepodległości, kiedy na pewno wszyscy się tutaj będziemy chcieli spotkać u grobu jednego z głównych twórców tej niepodległości, marszałka Piłsudskiego. Ale 2 lata później, kiedy będzie dobiegała końca pierwsza kadencja prezydentury pana doktora Andrzeja Dudy, będzie przecież przypadała jeszcze bardziej dostojna rocznica 700-lecia odnowienia Królestwa Polskiego w tej katedrze przez właśnie tego dzielnego księcia niezłomnego Władysława Łokietka. I tak jak rok temu spotykaliśmy się tutaj w poczuciu trudnego bardzo momentu, etapu, w którym się znajdujemy, to tak jak właśnie ów książę Władysław, jak Józef Piłsudski, jak Leszek Kaczyński w trudnych czasach przed 80. rokiem i w połowie lat 80. i wtedy, kiedy został wypchnięty poza politykę już w trzeciej RP był taki czas, przecież zawsze wracali z nadzieją uporczywie do tego obowiązku, od którego nikt nas uwolnić nie może. Obowiązku pracy dla niepodległości, obowiązku, którego oni pilnują. Bardzo dziękuję.
Dziękuję bardzo. Bardzo proszę o słowo na dzisiejszą okoliczność ojca kapelana.
Sprawdzają się słowa, które są w Piśmie Świętym. Nadzieja zawieść nie może. Chrześcijanie od początku gromadzili się przy pustym grobie Chrystusa i na grobach męczenników, czerpiąc z nich siłę do spełnienia nadziei. Myśmy też co miesiąc od katastrofy nad Smoleńskiem gromadzili się właśnie przy grobie, wiedząc, że ta nadzieja pana prezydenta i całego zespołu Pałacu Prezydenckiego, wszystkich gorliwych Polaków, ta nadzieja musi się spełnić. Czuliśmy to nie tylko jako Polacy, ale jako chrześcijanie. Myślę, że doczekaliśmy się takiej pięknej chwili, że gdy Polacy mówią nasz prezydent, to my, nasza rodzina, która się gromadziła z tych miesięczników, mogę powiedzieć, szczególnie ma prawo do tego, by powiedzieć nasz prezydent. On jakby wyrósł z nas tutaj.
I to jest ta pierwsza satysfakcja, a druga, że możemy także powtórzyć te słowa zameldowania: Panie Prezydencie, zadanie nasze tej nadziei i modlitwy wykonaliśmy, ale nie ustajemy w modlitwie, bo każde wielkie dzieło musi się rodzić w trudnościach, ale w modlitwie osiąga dopiero pełny sukces z Bożym błogosławieństwem, o czym Pan Jezus nam dzisiaj mówi w Ewangelii, wskazując medytację listopadową. Małe czyny błogosławione czynią dopiero człowieka świętym. I to jest nasze zadanie. Tych błogosławieństw małych w czynach życzymy Panu Prezydentowi, całej ekipie w Kancelarii Prezydenckiej, nowym parlamentarzystom, nowym senatorom, ale także życzymy tego wszystkim Polakom, tu od grobu męczenników polskich, z krypty sławnych mężów. Ja bym miał takie właśnie to radosne, bo taki jest dzisiejszy dzień wszystkich świętych, przyzywając wstawiennictwa polskich świętych i błogosławionych, ale także zaproszenie, że 10 jeszcze grudnia się spotkamy i jak tradycyjnie na opłatku tutaj w krypcie u Pana Świętej Pamięci Państwa Kaczyńskich, by tak rodzinnie, jak to było do tej pory, zakończyć ten rok piękny, zwycięski. Nie mamy takich słów, żeśmy tego wszystkiego doczekali, ale zresztą nasze pokolenie jest takie pobłogosławione, żeśmy pięknych czasów przeżywszy doczekali. Zakończymy nasze spotkanie. Po wieńcach zaśpiewamy sobie Boże Coś Polskę z tym szczególnym akcentem Pobłogosław Panie.